Ty, co to jest? <gasps> O matko bosko, to będzie chyba moja nowa życiówka. <gasps> Co jest? Ty, tutaj też jest dobra ryba. No tego to się nie spodziewałem, powiem wam. <laughs> Siemaneczko, ja jestem Gradu, a to jest Cegielnia i dzisiaj zobaczymy sobie, czy coś w nocy uda mi się tutaj ładnego złowić. Ogólnie dzisiaj będzie ciężko, bo pogoda jest niesprzyjająca i zapowiadają w nocy burzę, ale miejmy nadzieję, że będą nas omijać. Jesteśmy w miejscu, gdzie złowiłem tego amura i widzę, że ktoś tutaj łowił, nawet ktoś tu autem wjeżdżał. Ja wymyśliłem sobie, że nie rozkładam na razie nawet krzesła, ani żadnego parasola, tylko wędki zarzucę do wody i w razie W, jak tylko będzie coś tutaj padało, to idę do auta i po prostu czekam, aż przejdzie. Teraz to już trochę pouciekały, ale mieliśmy naprawdę prawdziwy, zmasowany atak ślimaków. <laughs> Szok, ile ich tu było, naprawdę. Cała, ale to cała masa. I ogólnie, mimo że wiem, że pływają tutaj ogromne ryby, to moim celem dzisiaj będą piękne liny albo karasie, bo słyszałem, że można tutaj złowić pięknego polskiego złocistego karasia, a nie ukrywam, że jest to moim celem taka mua, perełeczka. Także nie muszą być ogromne ryby, ale wystarczy, że będą te karasie, liny i ja będę bardzo, ale to bardzo zadowolony.
A dzisiaj będziemy łowili na taki pelecik resztki i kupiłem coś takiego, ochotka, najtańszy. Wymieszamy i zobaczymy. Dzisiaj mamy warunki naprawdę spartiańskie, bo tutaj już powoli zaczyna padać deszcz. Dzisiaj w ogóle planuję łowić na trzy wędki przez całą noc, zobaczymy. Mniej więcej od dwudziestej trzeciej do rana do dziesiątej ma w ogóle już nie padać, tylko teraz możliwe, że będzie jakaś burza, więc musimy to jakoś przytrzymać. Tak jak mówiłem, ewentualnie uciekniemy do auta. Plan jest taki, że dwie wędeczki będziemy rzucali tutaj na środek tego zbiornika, a jedną wędeczkę będę rzucał właśnie pod tamtą wierzbę, tam gdzie się te amury spławiały, tam gdzie po prostu te ryby się rzucały. Jedną wędeczkę tam, dwie tu. Wszystko wydaje się być ogarnięte, najważniejsze, że wędki zarzucone. Ten bajzer zaraz ogarnę, spokojnie. I zobaczymy, co z pogodą. Czy przynieść sobie może już ten fotel i rozbić parasol, czy jeszcze? Zobaczymy. I mieliśmy jakieś pierwsze piknięcie na sygnalizatorze, także pierwszy kontakt jakiś z rybą moja przynęta już miała, a dopiero co się rozłożyliśmy. Ajajajaj, ładne branie było i zepsułem, no niestety.
I pierwszą rybą dzisiaj okazał się być chyba krąp. Nawet nie wiedziałem, że one tu żyją. Powoli się robi już ciemno, ale miejmy nadzieję, że to będzie zwiastun pięknych okazów. Ale powiem wam szczerze, że tak trochę dziwnie się siedzi samemu. No lekki dreszczyk emocji, niepokój jest.
O, jest i drugi pan krąp.
Tylko ten zdecydowanie mniejszy, jakieś dwadzieścia centymetrów. Ale prezentuje się razem ze ślimakami, zobaczcie. <laughs> Ślimaki mnie tutaj napadają.
Mieliśmy branie, ale czy jest ryba? Coś czuję. Ale co to jest? Ej, to jest znowu krąp. Co jest grane? <laughs> Zobaczcie. Ej, ja myślałem, że tutaj nie ma tej ryby, a jej jest. I to dużo. Dum. Mamy ładnego karasia.
I mamy bardzo fajnego karasia, zobaczcie. trzydzieści dwa centymetry. Także bardzo fajna rybka. Trafia do wody.
Trochę nam się rozpadało, ale jest już godzina praktycznie czwarta, także niedługo będzie już widno, więc przeżyjemy. Mamy kolejnego krąpia do kolekcji. No coś tam się dzieje, coś tam się dzieje. Mamy coś lepszego nad ranem na kiju karpiowym, a czuję, że jakiś opór tutaj ryba stawia. Ale zobaczmy, co to takiego. Ty, co to jest? <gasps> Jaki karaś to jest, o matko bosko, to będzie chyba moja nowa życiówka. <gasps> Czekaj, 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 podbierak, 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 podbierak. Jezus, musimy go wyciągnąć, musimy wyciągnąć tego karasia. <gasps> Jaki on jest piękny. Damy radę, Krystak, na luzie tam. Ale waleczny, skurczybyk. Może sobie rękę jednak zamienię? Fajnie, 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 tylko trzeba go teraz wyciągnąć, wiecie? Uuu, lala. <laughs> Mamy go. Juhu! Ale bysior. <laughs> No i mi się podoba. Jest pięknie.
Kurde, co jest grane, ej. Dopiero co, patrzcie się, ten karaś tam leży na macie, a tu odjazd na drugą wędkę. Co jest? Ty, tutaj też jest dobra ryba. Ty, a ja mam podbierak zajęty. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie. E, silna, tak samo. Chyba będzie drugi karaś piękny. Tak mi się wydaje. Ta, to będzie karaś drugi. <laughs> Jaka faza. Tak, tak, drugi karaś. Podbierak mamy zajęty, musimy go tak spróbować podebrać. <clears throat> No nie, niestety. Kurde. Dobra, ten był mniejszy, więc wybaczam. A ten jest piękny.
Zobaczcie na tego potwora, no przepiękny jest to karaś, wyrównany mój rekord. czterdzieści centymetrów, ależ przepiękna ryba. Przez noc złapałem tylko tam pięć krąpi, sumika i małego karasia, ale tu widzę, że nad ranem się zaczyna dziać. Wypuszczam go i zarzucam wędki, bo
Widzieliście, był kolejny karaś i polujemy na mój nowy rekord. Jest wyrównany, jeszcze chciałbym złowić takiego z trzy, cztery, może pięć centymetrów większego. Myślę, że tutaj takie pływają.
Wystrzelił jak proca, skubaniutki.
Wow, po prostu fajniutka, ale to mega fajniutka ryba. I po cichu liczę, że dzisiaj pobiję ten rekord karasia. Zobaczymy, a może wpadnie jakiś rekord lina? To też zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
Podjarałem się tymi dwoma karasiami, które wzięły praktycznie w tym samym momencie i mówię, fajnie, świt, zacznie się, wow. No i jak szybko się zaczęło, tak szybko się skończyło, bo minęło od tamtego czasu już chyba półtora godziny i nie miałem nawet tyknięcia, więc nie jest łaskawy ten los. Jak jeszcze z czterdzieści minut, godziny nic się nie będzie działo, to zauważyłem, że bardzo dużo jest ataków drapieżnika. I to widać na powierzchni wody, bo te ryby wyskakują. I powiem wam, że mam dzisiaj spinning w aucie i mam nawet przynęty. Więc może po prostu jak się na metodę nie będzie działo nic, spakuję wszystko i jeszcze porzucamy sobie. O, o właśnie widzieliście kolejny atak drapieżnika. I może sobie porzucamy na spinning i może to da lepsze efekty. I minęło pół godziny i kompletnie nic się nie dzieje na metodę, a dzisiaj pogoda jest bardzo fajna, drapieżnikowa i co chwilę widzę jakieś ataki drapieżnika. Dlatego chowamy sobie wędeczki do metody, zanoszę calutki sprzęt, mamy mniej więcej godzinę szóstą trzydzieści i od siódmej zaczynamy łowić na spinning, tak do godziny dziewiątej i potem jadę do domu, bo już jestem troszkę zmęczony i na tym zakończymy. A w ogóle to wam się pochwalę, bo się dorobiłem w końcu spinningowego podbieraka, kurde. Można? Można. Jesteśmy ze spinningiem, bo powiem wam szczerze, że się trochę tą metodą znudziłem. No bo długo siedzieliśmy, całą noc, wieczór, rano. Ileż można na tą metodę siedzieć? Tym bardziej, że jakoś się nie działo dużo, więc akurat na rozbudzenie się trochę z rana spinning. Trzymajcie kciuki, żeby wyjechał jakiś taki okoń z trzydzieści pięć centów. <laughs> No tego to się nie spodziewałem, powiem wam. <laughs> Takie zakończenie dnia mi się jak najbardziej podoba. Tylko teraz tak. Podbierak, gdzie jesteś? Dobra, może pójdzie bez podbieraka, nie jest duży. Sprób... No nie. Hmm.
A podbierak leży tu. <laughs> No nic, ale szczupak był zauważony, czterdzieści centymetrów. W sumie dobrze, że się wypiął, bo i tak, no nie chciałem nic z nim zrobić, więc... Ale fajnie, zabawa, super. Podobało mi się, ale czekajcie, podbierak wezmę pod nogi. <laughs> Nie jest mi przykro, ani trochę, ale jakby tu był taki z siedemdziesiąt, no to trochę byłoby przykro. <laughs> Od razu się człowiek obudził. <laughs> Patrzcie, jaki rzut. To chyba będzie rzut po rybę. Cieszę się mega, że, że wiecie, że było branie, że była ryba. Nieważne, że jest niewyciągnięta, ale wiecie, to już wystarczy, że poczujesz rybę na kiju i już od razu jest zastrzyk adrenaliny. To jest właśnie najpiękniejsze w spinningu. Nawet nie trzeba tej ryby wyciągnąć. A i tak jest pięknie. No to cóż, widzowie, nocka zaliczona, mi już troszkę energia spadła po nieprzespanej nocy, a jeszcze muszę sporo kilometrów pojechać do domu, więc ja już będę kończył. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, siema.